Wygramy dziś Ligę Mistrzów motorem Lublin, bo tak zagłosowaliście u mnie na Instagramie. Daję obsa, ok. Dziś nie robię transferów, ale gdy pokonam kogoś w europejskich pucharach, to losuję od nich jednego zawodnika. A przed każdym sezonem otwieram złotą paczkę i zawodnik, który się pojawi, trafia do naszego składu. Jest suszarka, jest chłoptaś.
Naprawdę nazywam się Janusz Pijanka.
Jestem ja i jest też Pakunek. Bo dzisiaj przez 3 pierwsze sezony ten skład będziemy wzmacniać tymi koszulkami od Secret Ball. Później standardowo zawodników będziemy dostawać z złotych paczek. No i zobaczmy, co tam się szykuje. Dawaj to.
Zostaw to.
Otwieramy. Krówka, druga, wlepy i tu jest pakunek. Zmiana skina. Espaniol. Ej, przypominam jakiegoś zawodnika Espaniolu. Wylosujmy zawodnika Espaniolu. Jeszcze odcinek był o Legii, był taki komentarz, więc koło delikatnie się zmieniło. Ale jaka to będzie pozycja zawodnika z Espaniolu? To zaczynamy od pomocnika. Który to będzie zawodnik dokładnie? I mamy szóstkę. Alex Kral, kiedyś wielki talent, teraz w sumie nie mam pojęcia. Wchodzi Kral, złota karta, no i on mocno się wyróżnia. Jedną koszulkę z Secret Ball oddam wam. Na moim Instagramie pod najnowszym zdjęciem, kto napisze najśmieszniejszy komentarz, wygra koszulkę. No i też musicie zaobserwować mnie na Instagramie i też Secret Ball. A co to jest w ogóle Secret Ball? To mystery boxy, w którym można trafić właśnie takie koszulki. Jest to idealny prezent dla osób, które chcą zbierać koszulki piłkarskie, ponieważ nie wiadomo, co tam będzie. Może być Barcelona, PSG, Radunia. Przy zamówieniu możecie wypisać 5 klubów, których nie chcecie dostać. Oczywiście do Secret Ball link w opisie i też do konkursu. Czemu oni mają tylu SPD? No ale zmienię informację na taką. Najbardziej wierzę w NDI.
Dziękuję.
On wygląda zbyt dobrze. Motorem będzie ciężko wygrać polską ligę, a co dopiero grać w Lidze Mistrzów. Ale przemyślałem to, jestem mądry.
Kłamiesz.
Aha. Dodałem nasz piękny Motor Lublin do Ligi Konferencji, gdzie faktycznie mamy szansę wygrać jakiekolwiek spotkanie. Pierwszy mecz w Lidze Konferencji Hearts. A zobaczmy mecze ligowe jeszcze z ciekawości. Czy mamy mocno przesrane? Mamy. Bo serio, przypominam jakiegoś zawodnika. I nie Zlatana Menelowicia. Ndiaye w drużynie tygodnia. To dla ciebie, Ndiaye.
Zdradzasz mnie?
Po prostu wygrywałem pierwszy mecz. Oda do porażki. No ale fatalny. A jak my tutaj nic nie wygramy, bo to będzie 15 sezonów jak nic. Helsinki. Jak to wygramy, tańczę sambę.
My muzykanci.
Nie wygraliśmy, ale bardzo chciałem zatańczyć taniec kurczaka. Ja ich tu przyniosłem z nadzieją, że coś wygrają. Ej, to dziwne. Mamy Ligę Konferencji i gramy z Legią. Coś tu się pomieszało <laughs> chyba. A z Legii można kogoś wyrwać. Tego Luquinhas? On był tak dobry. Remis! I Luquinhas strzelił. A Ndiaye! Może jakbym go zobaczył, to bym zrobił tak.
Ty jesteś chory człowiek.
Mamy mecz z Kopenhagą. Ceglarz. I przegraliśmy. My nic tutaj nie wygramy. Ani jednego meczu. No, my z Antalyasporem. Jak przegracie, daję wam.
Daję dupy.
No właśnie. No nie przekonamy ich. Ale Kral z bramką. Brakuje nam wielkiej gwiazdy. Oprócz Ndiaye. Jak ta mordka może kogoś nie przekonać? Panathinaikos.
No nie, tu też jest czerwona karta. Kto może dostać szansę? Kubica. To ten się rozpierdoli. Arek Wójcik. JP Arek Wójcik. Pozdro dla Szczerbatych. Powiem tyle. Oni mieli 10 strzałów, 9 okazji, ale przegraliśmy. No tylko Ndiaye. Są jeszcze jakieś mecze. Czy jest tu tylko 6 spotkań się rozgrywa, ale Legia też nic nie wygrała. Identyczne statystyki jak my. To już po sezonie. <laughs> Nikogo nie pozyskamy. Piszcie oczywiście swoje propozycje w ogóle w komentarzach na kolejny klub, bo zamierzam wygrać każdym klubem z Ekstraklasy Ligę Mistrzów. 5000 lajków i kolejny odcinek. Moim wielkim marzeniem jest to, żeby się zakwalifikować chociaż do Ligi Konferencji. Mieć trzecie miejsce. Ale czy ten skład stać na to? Ceglarzowi spadła ocena? A, bo on ma 32 lata. Na którym miejscu byliśmy? Jak w dole tabeli, to daję ci 20 zł. Nie byliśmy na ostatnim. Wcale nie sprawdziłem wcześniej, czy byliśmy. I nie byliśmy w dolnej części tabeli. Które miejsce daje europejskie puchary? Trzecie? A byliśmy na piątym. Ale i tak, dobry wynik. Lech Poznań wygrywa i nie będzie europejskich pucharów. Następny sezon po prostu trzeba przesymulować. Chyba że Puchar Polski wygraliśmy. Nie wygraliśmy.
Kurwa, psychika mi nie wytrzymuje.
W pierwszej rundzie przegraliśmy z Puszczą Pokarną. Puszczają mi nerwy. Król strzelców, wiecie kto nim jest. Wy już wiecie. Ishak. Nie o niego mi chodziło. Mraz u nas najlepszy. Ale na pewno był Ndiaye. Był 9 bramek. Jak on się nazywa dźwięcznie? Mbaye Ndiaye. I Kral królem asyst. A w zespole może Ndiaye był najlepszy. Nie, Mraz. O jedną bramkę. Kurde, we wszystkim Mraz był lepszy. Kral najwięcej asyst, później Ceglarz, Kubica, a mało zagra. Czas na drugi sezon i czas na drugi boksik. O kurde, to chyba mocne. Polski Gittens.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Borussia. Nie, ta koszulka jest przemocna. Ale nie dość, że koszulka najprawdopodobniej pójdzie na konkurs, to jeszcze jaki mocny los będziemy mieli. No i szczerze, chciałbym tego Gittensa. I będzie to tym razem obrońca. Co fajnie, ale na przykład trafić takiego Kabara. Średnio to widzę. I mamy zawodnika numer 4, Gus. Tyle ciekawych zawodników mamy, dostajemy tego Holendra. Ale może mieć wielki talent. Jak faktycznie ta koszulka będzie na konkurs, wybierz ją, bo będzie śmierdzić wieprzem. Tak chodzi o mnie. Zamieniamy go za Rudola. I pierwszy mecz z GKS-em Katowice. Dobra, 2-1. Kral i Kral! Czy SPD zostanie królem strzelców? W koszulce Borussii, przypominam. Czekajcie, jak on się nazywa? Ten z Algerii. Teraz nie mogę sobie przypomnieć. Takie mecze ze Stalą to pominijmy, ale z Lechem Poznań zobaczmy ten mecz. Zweryfikuję, czy się nadajemy. No nie wiem, czy się nadajemy. O, jeszcze mecz z Rakowem. Kurde, no z tymi dobrymi to remisujemy. Ndiaye! Ale ten Gys 5,9. On miał wykierować całą linię obrony. 3-0. Ndiaye! To dla ciebie, gościu. Dla widza, dla widza. Za kogo wy mnie macie? No i Legia. Póki co, bez żadnej porażki. Ndiaye! Ndiaye! No i tyle, bo 2-0 było. No i piękny mecz. I sami widzieliście początek bez żadnej porażki. A tu 4-0 przegraliśmy, 3-0, 2-1, 2-0, Ja się martwię, że ktoś odszedł bez mojej wiedzy. Nie, no wszyscy są w składzie. W Ekstraklasie nie spadliśmy, ale byliśmy na 13 miejscu. Po wzmocnieniu z Borussii, a ostatnio było piąte. To po co te wzmocnienia, jak one nic nie dają? Legia wygrywa, przecież my z nimi wygrywaliśmy 2-0. Doszło do przekupstwa. On sprzedał klub.
Co ty gadasz, człowieku?
Królem sezonu zostaje Kurminowski. Czy był nasz piękny zawodnik Mbaye Ndiaye? 13 bramek. Asysty Adriano. No i Lubrecki, lewy obrońca, 6 asyst. Na tej lewej stronie to jest duet nie do zastąpienia. Ndiaye najlepszy zawodnik bez wątpienia. Ceglarz 17 spotkań, a 7 bramek. Mraz, co z tym napastnikiem? Tylko 5 bramek? A w asystach Lubrecki, Samper, Kral, Gys. A jak Gys grał? No średnio. Nie rozumiem, o co chodzi z tą drużyną. Czemu oni nagle grają gorzej? Ale mamy ostatniego boksa. Oby tu był Real Betis. Piękny herbik, super koszulka, no i zawodnik Betisu. Jak on nam nie pomoże, to już nie wiem, co nam pomoże. Ale na konkurs daję koszulkę Borussii. No jaka to będzie pozycja? Albo bramkarz, albo napastnik. Nie no, napastnik na bank. Kurde, no Matanowicz albo ten Senhadi. Stój, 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 stój. Aj. Janis Senhadi. Dosyć młody zawodnik, więc on liczę, że się rozwinie. No i wymiana Senhadi. Jezu, co to za nazwisko? Zamraza to jest idealnie, bo ten mraz to nic nie robi w tym sezonie.
Spadaj, szczawiu.
Na każdą pozycję dostaliśmy zawodnika, aby europejskie puchary. I pierwszy mecz z Pogonią. Remis. Ja już się boję tego sezonu. Co jest? Jakim cudem oni tak przegrywają?
Coś ty zrobił, Paweł?
O co wam chodzi? No, Legia. Senhadi, dawaj. Bramka swoja. Jak to się dzieje, jeśli on ma zawieszenie? Nie, myślę, że w trakcie sezonu będzie jakieś wielkie odkucie. Nie wierzę w to. Jeszcze ten mecz? Kurw! Nie ma takiej formacji, żeby inaczej pasowała, no. Jesteśmy w jakiejś pętli, bez wyjścia. Symuluję do końca i nie patrzę na wyniki, żeby się nie denerwować. Bo złość piękności szkodzi. Dużo się nie złoszczy.
Bardzo ciekawe.
Dobra, złoszczy się! Dobra, jeszcze ten mecz, ostatni.
Nie wnikam, XDLO!
Czy oni wystawiają Ndiaye na bramce? Koniec sezonu. Patrzcie, jaki jestem szczęśliwy. Na pewno dobrze poszło. 14 miejsce. W pierwszym sezonie tylko z Kralem najlepiej sobie poradziliśmy. Puchar Polski Widzew. My chyba z nimi przegraliśmy. Tak, w ćwierćfinale z nimi przegraliśmy 2-0. I czyja wina w tym składzie? Trenera? Możliwe, bo to ja. Królem strzelców Szymczak. Nasz zawodnik był Kaliskaner. Zmieniłem pozycję i 13 bramek, ale nie ma naszego Ndiaye. W asystach Bayern Ndiaye. 6 asyst, o jedną mniej niż Goat Rosołek, dwie mniej niż Luquinhas. Dobra, czyli się spisał. A bramek też na pewno nastrzelał. 6 bramek, 6 asyst. Sandy 10 bramek, 4 asysty. Kaliskaner 13 bramek, 4 asysty. Kral 4-4. No i nie wiem, co tu nie działa. No ten Gys. Czy ja go wyrzucić z klubu, żeby było lepiej? Może on ma krzywe nogi.
Czas na wzmocnienie. Złota paczka. Ktoś ci pokazał, ale to paniusia. To będzie drugim najlepszym zawodnikiem z tej paczki. Gertruda! Przynajmniej w FIFA to on miał potencjału. Ohoho. W FC25 już aż tak dobry nie jest, ale 84 potencjału. Na Motor Lublin to bardzo dużo. Gertruda w pierwszym składzie 83. Nie odmieni naszego zespołu, to nic nie odmieni. O co chodzi z tym zespołem naszym? Nie mogę zrozumieć. Zobaczmy sobie pierwszy miesiąc. Raków. Jest! Odwróćmy los. Za ciosem.
Bardzo śmieszne.
Nie mam co się denerwować. Remis w naszym wypadku jest dobry. Ale to ekstraklasa, kur. Dlaczego? Aaaa! My znowu wszystko przegrywamy. Jeżeli to nie wina formacji, to ja nie wiem. Może taka formacja coś zmieni. O, remis z Lechem. Bayern Diaje, drużynie tygodnia. Znowu remis, ale z Koroną. Trochę gorzej. Ale z nową formacją jeszcze nie przegraliśmy. No i się stało. O, wygraliśmy. Dawno tego nie widzieliśmy. Ja już zapomniałem, co to zwycięstwo. Błagam was, chłopaki. Kurde, zrobię wam nic.
Aha!
Mamy koniec sezonu, zmieniłem formację i nagle 4-0 wygrywamy, 2-0, 2-0, to akurat remis, ale 3-1, to wszystko ta formacja mi zepsuła. A ta formacja nagle działa 100 razy lepiej. Ostatnich miejsc nie mamy, nawet byliśmy wyżej niż 11 miejsce. Wyżej patrzymy, nie ma nas. Piątego nie mamy, czwartego nie mamy, trzeci Raków i my na drugim. Do mistrzostwa brakowało dużo. Drugie miejsce daje chyba co najmniej jakąś Ligę Europy. Pucharze Polski, półfinał ze Śląskiem pokarnych, a przegraliśmy. I Korona wygrywa. W końcu zespół się poprawił, bo ja naprawdę już, moja nerwica dostała nerwicy. Królem strzelców zostaje Diaz, a nasz Janis, Hiszpan, 19 bramek, Bayern Diaje 15 bramek, a w asystach Pululu, Gertruda jako środkowy obrońca 8 asyst. I zagrał o spotkanie mniej, więc według mnie on zasługuje na tą nagrodę. Sanhadi 21 bramek, 6 asyst, Diaje, Bayern 17 bramek, 4 asysty, Gertruda, co za wejście w zespół. A w asysta właśnie Gertruda, później Kral, nasz napastnik, Samper. Będzie zaraz piąty sezon, a najpierw paczuszka. To będzie w tej paczce. Ktoś dobry czy dupa wołowa? Stengs! To dobrze? Ej, 81 potencjału. Nowy dzień i jest Stengs. No wtedy już mi psychika nie wytrzymała. Ale zobaczyłem teraz Baje Ndiaye. No i od razu humor lepszy. No i mamy eliminację do Ligi Konferencji. Myślałem, że Liga Europy będzie. I zaczynamy od remisu. Znowu to się zaczyna. Widzew. Czy ja mogę dodawać do tej drużyny zawodników, żeby grali lepiej, czy to jest bez sensu? I gramy z Bran. Kogo oni mają? Może kogokolwiek kojarzę. Sery? Ale jebią mu sery.
Czemu ja muszę być męczennikiem?
Remis, ale to u siebie. A i Kali Scanner wszedł i od razu strzelił. Ale zmiana. Pierwszy raz coś ci wyszło.
Podaję blika.
Rewanż. Ndiaye! Drużynie tygodnia. Jaki on jest dobry. Czerwona kartka Gertrudy. No, czy ja muszę zaczynać dzień od wkurwienia? My mamy do dyspozycji Albo Bartosia, albo Najemskiego. Na teraz to nie ma szans, żebyśmy wygrali. Kurde, myślałem, że mnie zaskoczą. Wygrywamy z Puszczą. Wygrywamy z Cracovią. Ndiaye, man of the match. Remis. No ale kolejny remis. Oby chociaż było te drugie miejsce. Koniec sezonu. Na początku składzik. Ndiaye 78. On po 88 overalla leci na spokojnie. To raczej szybko ten odcinek się nie skończy. Kral już 85. Stengs nic się nie rozwinął. No najgorsi są bez wątpienia Król i Van Hoeven. Ale jak poszło w tym sezonie? Nie byliśmy w dolnej części tabeli. Ale liczę na mistrza. Nie na siódmym nie, szóste nie, piąte nie, czwarte nie. To już chyba są europejskie puchary. Kurde, trzeci. 60 punktów. To miał być mistrz. Legia nad nami o jeden punkt więcej, a Lech o 8 punktów. W Pucharze Polski w pierwszej rundzie pokonujemy Jagiellonię, w ćwierćfinale Cracovię, półfinale Lechię Gdańsk i finał z Piastem Gliwice. No i finał wygrywa Motor Lublin. W końcu jakieś osiągnięcie. Królem strzelców Ekstraklasy Pancelli, ale on wygląda ciekawie. 22 bramki w 34 spotkaniach. On może być potężny. Może w asystach był nasz. Nie, Kalman. No i Bayern Ndiaye w asystach 7. On jest naszym najlepszym zawodnikiem. No ale oczywiście, że tak. Średnia ocena 7,35. Kaliskaner 22 spotkania. A ten Stengs nie grał? Czemu on tylko 3 bramki? A w asystach? A Stengs najwięcej. No dobra, to w asystach się obronił. Gertruda 5. Ale kto będzie wzmocnieniem? No i jest ta paczka. Cholewka. Amir, daj mi dobrą kartę.
To nie być żaden problem, sir.
Nie, tu znowu babsko. Ale kogo weźmiemy do składu? Ty, Wahi. Chyba Wahi oznacza zmianę formacji. Chociaż nie wiem. No 84 potencjału. To może mieć taki overall już. Mam naszego Wahiego. On nie może grać na prawym skrzydle, <laughs> ale liczę na to, że komputer go jakimś cudem wystawi na tą pozycję. Jestem ciekaw, czy grałem w tych europejskich pucharach. Ej, chyba nie grałem. Zobaczmy pierwszy mecz z Cracovią. Nie, no co zrobię zmianę w tym klubie, to po co? Z Legią, to jest ważny test. Remis. O, wygraliśmy. 3-0! Od 88 takiego wyniku nie widziałem. Ej, my gramy w Lidze Europy! Ja cały odcinek nie zakręciłem praktycznie tym kołem. Tak wygląda jej skład. A no chociaż jeden mecz wygrać. Jeden mecz, żeby zrobić ten głupi los. Ndiaye, Simon i Wahi. Wszyscy z Senegalu. Teraz wygrać ten rewanż to jak zjeść ciasto na diecie.
Matko Bosko.
I dali radości! W końcu! Cokolwiek! Ale Kral, Ndiaye, Jani Sanhadi. I troszkę zmieniłem te koło, bo na tego bramkarza to było zero szans. Jaka to będzie pozycja? No i chyba pomocnik. Mają tu lepszych zawodników od naszych. Który to będzie dokładnie zawodnik? Chyba 12? Jari Warszeren. Tylko to jest nie wiem, czy coś wyczarujemy. No i Warszeren ma 80 overalla. Za Stenksa nie nadaje się. Za Simona on tu ma minus 15 overalla. Oficjalnie grałem w Lidze Europy. Mamy nasze mecze w Lidze Europy. Tych ciekawych to Newcastle, nie do pokonania. Apoel na początku. I się zastanawiam, czy ten Warszaren... Ty, tu ma plus 2. Ty, Wahi tu. Tu wejdzie Simon. I to może mieć sens. Wygraliśmy! Kali Scanner Stengs! Mój pomysł zadziałał! Boże, i napastnik. Nie potrzebujemy napastnika.
73, 69, 68, 72 i mamy numer 4. Nie wiem, czy to nie najsłabszy. Najsłabszy, ale on ma 20 lat, więc może mieć jakikolwiek fajny potencjał. 69 overalla na ławkę, przyda się. No i tu Haugesund na napadzie jest sorry. Sorry, że musimy was rozjechać. No i to zrobiliśmy. Ndiaye. Wahi nie trafia karnego, ale trafił jeszcze żółta kartka. I ugotował obiad. Dzisiaj chusteczki.
Debil jesteś, no.
Jest, daj z tego obrońcy, kolejny pomocnik. O Jezu, oni są fatalni. I który to będzie dokładnie numer? I mamy numer 9. Chcemy Mortena Agnesa Konrada Sena. Nie, to ja go nawet nie zabieram. Wygraliśmy dwa mecze, żadnego wzmocnienia. A to jest AGF. Ale wyjdźmy z grupy. Tam może będzie Liverpool i jakiś cudem raz wygramy. No i tu przegraliśmy z Pogonią. <laughs> A ja chcę z Liverpoolem. I wygraliśmy! Lubrecki, lewy obrońca. Kogo weźmiemy z duńskiego klubu? Zatrzymaj się! Albo dobra, obrońca też w porządku. Ej, mają po 70 overalla normalnie. Zawodnik pod numerem 4. Felix Bejmo. 74 overalla. Na spokojnie wchodzi do pierwszego składu. Od razu ta obrona jest 100 razy lepsza. Pierwszy naprawdę bardzo ciężki mecz. A też bardzo dobry zawodnik tam może być. Stęk czerwona. No są tu znane twarze. Bo tego Sariego kojarzę i chyba tyle. Kurde, 5-3, ale co to było za spotkanie? Ciekawe, czy ze Stenksem byśmy dali radę. My z Rangersami. Kolejny zespół, który może mieć fajnego zawodnika. Oj, remis, ale Stenks z bramką. Wygranie w tym meczu to jest największe marzenie. Oni mają Kostę na bramce. Doku, Diaza, Couto, Robertsona. Co tu się dzieje? Ale mamy Simonem na SPD wygrać. Miałem taką ciutkę nadziei. Ale... No i René. Te pierwsze mecze mieliśmy naprawdę bardzo łatwe. Teraz jest ciężko. Ogólnie w Lidze Europy jesteśmy na 14 miejscu, więc nawet jak dwa mecze przegramy, chyba będziemy grać dalej. Chociaż nie. Ale dostaliśmy w mordę. I zaczyna się martwić, że nie wyjdziemy. Ostatni mecz ze Szachtarem. Kurde, myślałem, że to my wygraliśmy. No i czy przeszliśmy dalej? 23. Udało się, gramy dalej. Z Borussią Mönchengladbach gramy. No tutaj można wyrwać fajnego zawodnika. 2-1! Nauczyłem się krzyczeć. Wahi, Kral! Bramkarz! Bramkarz! On musi być dobry! Mają czterech. Olszowski, Roman, Zimmerman i Trafford. Ej, każdy jest lepszy niż obecny nasz bramkarz. Dostajemy chyba tego Zimmermana. Nie wiem, czy najbardziej z tego się nie cieszę. Brkić 72, Zimmerman 78. I zaczynam wierzyć, że możemy wygrać Ligę Europy. Jestem jakiś chory. No i rewanż. 4-2 wygraliśmy! Simon, Wahi, Diaje i Stengs. Ale zagraliśmy. Kocham was, chłopaki.
Ale ja ciebie nie...
Co tym razem będzie? Pomocnik. Gramy w kolejnej rundzie oczywiście. No mają SPD-ków tu i każdy jest lepszy niż Simon. O, jest Simon.
What?
Ale tego <laughs> Simona to ja nie chcę. Tu będzie ciężko trafić, co ja chcę. Mamy numer 9. Pani 78. Podejrzanie się uśmiecha, jakby był po wspomagaczach. Ja jestem zadowolony. I mamy Lipaniego w składzie 78. W 1/8 trafiliśmy na Sevillę.
1-0! Stengs! Jaki to będzie zawodnik Sewilli? Nie bramkarz, obrońca. Jak jeszcze lewy obrońca teraz wpadnie. Numer 7. Mane. Kurde, 74. No chyba mnie nie widzieliście. Więc Mane, liczę, że się jeszcze rozwinie po prostu. Tu 4-1, w końcu takie wyniki w Ekstraklasie. I rewanż z Sevillą. Remis! Nie bierzemy zawodnika, ale przechodzimy dalej. Ndiaye! On udźwignął cały zespół. Patrzcie na te oceny. To jest najlepszy zawodnik Motoru. Nie ma co mówić. Przechodzimy do ćwierćfinału. Jezu, ale mi leci ślina. No trafiliśmy na Tottenham. Mbaye Ndiaye już 83. Chyba się zakochałem. A tak wygląda skład Tottenhamu. Camavinga tu jest. Courtois. Kurde, wierzyłem! Ale nie było tak źle. W rewanżu możemy się zrewanżować. Porażka. 2-1. Niestety, nasza przygoda w Lidze Europy się kończy. Pewnie Newcastle wygra Ligę Europy. Koniec sezonu. W zespole aż tyle się zmieniło, ale Ndiaye 84. Przez ten dynamiczny potencjał on tak się rozwija, że to jest niesamowite. I w końcu to się udało. Motor Lublin mistrzem Polski. Przewaga punktowa 11 punktów. Jesteśmy coraz bliżej wygrania Ligi Mistrzów. No i też Puchar Polski wygrywamy 3-2 z Widzewem. No i dobrze powiedziałem. Newcastle wygrywa z Tottenhamem w finale. Popłaczę się w tym sezonie. Ndiaye królem strzelców. Wahi na trzecim miejscu. W asystach Kucharewicz. U nas Stengs 8 asyst. Ndiaye 33 bramki w całym sezonie. Wahi 25. Ale to jest piękny duet. Ale czemu Van Hoeven tyle gra? A, bo tamten... A nie, on też tyle gra. Stengs 10-10. Kral 7-7. Gertruda 6 bramek. Ja pierdolę. Kto to jest? To na pewno Helga jakaś. Nie zobaczę tego teraz. Ale kto będzie w następnym sezonie naszym wzmocnieniem? To trzeci dzień, jak to nagrywam. Jeszcze głowa mnie boli, więc możecie mi napisać, czemu cię boli głowa, debilu. Dajcie kogoś Mbappe. To może wszystko nam ułatwi. Robert Sanchez. On na bank zakończył karierę już. A może Sanchez nie zakończył kariery? On ma 26 lat. Mam przejeba. Nieźle, bo Zimmerman ma 80, a Sanchez ma 81, więc jest to mały upgrade. Ale gramy w eliminację do Ligi Mistrzów. Po raz pierwszy. Czy zagramy w ogóle w tej Lidze Mistrzów? O Boże. I to u siebie. Wahi, Kral. No nie, kolejny sezon w Lidze Europy. Tak się zakończy. Jest 1-0! Jezu, nie mogę tak krzyczeć, głowa boli. Lubrecki! A ja chciałem go zmienić. Gramy chyba w Lidze Mistrzów. A nie, jeszcze AEK Ateny. No i zawodnik Royal Antwerp. Jaka to będzie pozycja? Bramkarz? Nie, nie, nie. Bez sensu, nie losuję jak to. Czy gra tutaj Szymański nadal? Nie. 2-0, Bejmo i Gertruda, tutaj obrońcy strzelają. Ej, naprawdę, obrona zagrała idealnie. A Zajaku, jaki to będzie zawodnik? Pomocnik. Ej, oni mają 4 pomocników. I żadnego SPD. Nie, to znowu nikt się nie przyda. Wylosuję, tylko żeby ich osłabić na drugi mecz. Trójka, czyli Lubi... Ja go nie lubić. Dobra.
Zamknij się.
On może grać na lewej obronie.
Ale mam sentyment do Lubreckiego, no sorry. Remis. Ale dobra, przechodzimy dalej. Dobra forma przed Ligą Mistrzów. Nasze mecze nie wydają się aż takie trudne. No nie liczę Barcelony i Interu, ale reszta? Wow, tak bym powiedział. No i pierwszy mecz z Szachtarem. No u nich nic się nie zmienia. Przegraliśmy. A ja chcę z Barceloną wygrać. Początki mogą być słabe. Z Salzburgiem. Ostatnio wygramy ze Salzburgiem, dały nam Ligę Mistrzów. My z Puszczą ledwo wygrywamy. Ej, no kusi mi tego Lubicia wpuścić. Dobra, Lubić dostanie szansę. No my jesteśmy za słabi na tą Ligę Mistrzów. Dwa teoretycznie najłatwiejsze mecze tak zepsuć. Może z tymi dobrymi nam pójdzie. No i Strasburg. No znowu 2-0. Tu coś nie gra. Wszystkie mecze 2-0. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Jak jesteśmy słabi. Inter. Chcę z nimi wygrać, oni mają Endrika, Zaire Emery'ego, Bastoniego. To nie może się udać. A, czerwona kartka jeszcze, bo było tak łatwo, no tak. Remis, ale to nam nie daje zawodnika. Wahi. Real Sociedad. Może tu. No tu Robert, królem strzelców Ligi Mistrzów. Co za Robert?
Twój stary pijany.
A kogo oni mają? Guirassy, Mendes, Pickford. Kogoś tam mają. Jest! Udało się! 2-1! Warszmaren i Warszaren! Jakby dwóch innych zawodników strzeliło. Nie wiem, co mogę tutaj chcieć, ale coś, co da nam faktyczne wzmocnienie. Błagam nie bramkarz, błagam nie bramkarz! Obrońca. I tutaj ten Araujo, ciekawy. Beraldo. No i reszty tych zawodników aż tacy. No jeszcze ten Sanchez może. Ale czy pomoże faktycznie? Dawaj, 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 dawaj! Dziękuję. Najlepszy zawodnik stąd. Lucas Beraldo, środkowy obrońca, ale nie wiem, czy u nas na lewej obronie się nie przyda bardziej. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Przystawić go tu. No i mamy wtedy obronę niemalże idealną. Ale chyba postawię na takie coś. No Kopenhaga. Takie mecze musimy wygrywać. W końcu! Kolejna wygrana pod rząd. W Kopenhadze raczej ciekawego zawodnika nie będzie. Raczej. Są tu naprawdę lepsi zawodnicy niż sądziłem. No najlepszą opcją jest obrońca. I będzie. To jest ustawiony. Los chce, żebym skończył ten film. No i numer 2, czyli ten Dieng. Na prawej obronie on ma wyższy overall od naszego i jeszcze się może rozwinąć. Dalej lećmy w tą obronę. Ten jest Fenerbahce. Kolejny mecz w zasięgu. No chociaż nie wiem po tym, co zobaczyłem. To przez tego Dienga? Czy my mamy w ogóle szansę wyjść? No na razie mamy te miejsce, które wychodzi. Fenerbahce jest pod nami. Jak teraz wygramy, później zremisujemy, to się uda. Wydaje mi się, że możemy ich pokonać. Jest, ale ledwo. Wahi Ljubiacić. Czyli postawienie na tego Ljubiacicia to był dobry ruch. Ale mamy zawodnika Fenerbahce. No tu jest ten Merkan, on ostatnio dał nam Ligę Mistrzów. O nie, bramkarz. No bramkarz to niemożliwe, że ktoś... O, Mandas jest dobry. No i jest ten Mandas. Ej, to zawsze +1 overall. No jest lepszy niż Sanchez. Nie, taki sam. Kur. Jaje 86 w ogóle. On jest niesamowity. A ostatni mecz z Barceloną. To zweryfikuję. Nie są aż tacy mocni. Ouedraogo jest dobry, na pewno Pedri, Yamal, Araujo, Becker, De Ligt. A nie, prawie przeczytałem cały skład. No dobra, mam przesrane. Ale formy nie mają zbyt dobre. I oni są na 18 miejscu, my na 19. To brzmi, jakby mogło się udać. 3-0! Co tu się wydarzyło? Wachin, Diaje i Warszaren.
Mandas 8-6. Czy oni mieli bramkarza na pewno na bramce? Po tym meczu jestem w stanie uwierzyć, że wygramy Ligę Mistrzów. Tutaj może być cokolwiek. Mamy napastnika. Tego podziękujemy. Vapor 85, no i Yamal 93. A nam brakuje prawego skrzydłowego. No, proszę. Jezu, w końcu się udało. Musi się udać w tym sezonie. Za dużo szczęścia jest wyczerpane. Yamal 93. Na stałe odmienię cały skład. No, ten Warszmeren jest przekozakiem. Ale Yamal 93 to w tym momencie może się udać. Mecz z Puszczą remisowy. Yamal się bardzo przydał. Zajęliśmy 13 miejsce w tabeli i graliśmy w playoffach. Gramy z Romą. Ciekawe, jak teraz Roma się prezentuje. Spodziewałem się czegoś lepszego. Remis, ale na wyjeździe Yamal uratował ten remis. Słabo zagraliśmy. No i rewanż z Romą. Jest 3-2! Ale Kral się przebudził. Zawodnik, który był od początku. Z Romą to wiedziałem, że to jest w zasięgu.